Praca jest, choćby od zaraz, tylko czy są chętni? Już po raz kolejny Powiatowy Urząd Pracy w Świnoujściu na wiosnę zorganizował targi pracy. Od kilku lat wystawcy swoje stoiska przygotowują w hotelu Radisson Blu, a nie jak wcześniej w sali sportowej Miejskiego Domu Kultury. Wśród potencjalnych pracodawców głównie prezentowały się hotele i służby mundurowe, nie zabrakło też szpitala miejskiego, który chętnie zatrudniłby nie tylko pielęgniarki i położne, ale też księgowych.
W dniu trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku e, wspólnie z Północną Izbą Gospodarczą przy patronacie prezydenta miasta Świnoujście zorganizowaliśmy dziesiąte już, z małą przerwą, ale dziesiąte już targi pracy w Świnoujściu. Zaprosiliśmy wszystkich pracodawców, którzy są chętni e, wystawić się tutaj u nas i poszukiwać pracowników na naszym lokalnym rynku pracy. Głównie branża turystyczna, hotelarska, ale też e, branża związana z obronnością naszego kraju, czyli jak widać i Straż Graniczna, i Wojskowe Centrum e, Mobilizacji. Także e, no, ta strona też bardzo chętnie poszukuje osób, które będą e, służyć naszej polskiej ojczyźnie. Jest tu ponad dwudziestu pracodawców. Także jest szansa na to, znaczy jest dwudziestu pracodawców, ale oni też mają różne oferty pracy. Nie jest to często jedna praca na jedno stanowisko, tylko oferują różne stanowiska pracy, wobec czego naprawdę można znaleźć interesujące oferty pracy. Branża medyczna jeszcze jest, przepraszam, nie wymieniłam.
A tegoroczne targi, jak już wspomniała Justyna Tyszkiewicz, dyrektor Urzędu Pracy w Świnoujściu, zostały zorganizowane wspólnie z Północną Izbą Gospodarczą, którą w czwartek reprezentował Piotr Kośmider.
Te targi pracy, które w tej chwili się odbywają po raz drugi, reaktywowane, są bardzo potrzebne, ponieważ po pierwsze wraca młodzież ze szkół, po studiach, wracają ludzie z zagranicy, którym się nie powiodło albo mają dosyć już tej zagranicy. Popatrzcie, jest bardzo dużo służb mundurowych. Bardzo często jest tak, że młody człowiek zostaje w wojsku, w policji, w Straży Granicznej i sprowadza rodzinę, bo jest gdzieś z głębi kraju. Jego żona czy dziewczyna też poszukuje pracy. Także te targi są naprawdę bardzo ważne. Ale oczywiście przedsiębiorcy poszukują i rekrutują pracowników przez cały rok. Popatrzcie, ilu jest pracowników w hotelach z Nepalu, z Filipin. W Nepalu została otwarta szkoła gastronomiczna z ukierunkowaniem na Świnoujście przede wszystkim w pierwszej takim rzucie. Także przedsiębiorcy ten temat traktują bardzo poważnie, bo bez niego nie da, nie da się funkcjonować. Z tym Nepalem też była ciekawa historia. Przyjechała tu jakby kadra kierownicza na początek pracować, żeby zobaczyć, jaki profil utworzyć tam u siebie. I takie są, wiadomo, że potrzeba kucharzy, pomoce kuchenne i oni takie specjalizacje otwierają po praktykach tutaj u nas w hotelach. W niektórych obiektach hotelowych bardzo ciężko porozumieć się w języku polskim i niemieckim też nie. Język angielski wśród personelu bardzo mocno w tej chwili króluje.
Nie da się ukryć, że oprócz pracowników z dalekiej Azji, to w Świnoujściu nie brakuje osób z Ukrainy, które szczególnie od ubiegłego roku szukają pracy w naszym mieście.
Jest tutaj firma zajmująca się rekrutacją z Ukrainy, więc tam można do tej pani już konkretne, budowlane, gastronomiczne i tak dalej. Dużo odpłynęło dalej, do Niemiec, do Francji, wiadomo z, z jakich względów. Natomiast obiekty hotelowe, gastronomiczne zgłaszają pewne problemy z tym pracownikiem. Przy całym współczuciu i, i stawki mają tutaj normalne jak Polacy, natomiast jest duży, pojawiła się roszczeniowość, że oni są uchodźcami wojennymi i tak dalej. Przy całym współczuciu tej tragedii, to jest olbrzymia, niewyobrażalna dla mnie tragedia. Natomiast hotel ma określone środki, hotel czy każdy inny podmiot gospodarczy ma określone środki na wypłaty i tutaj nie może sugerować się sytuacją polityczną, która jest na świecie w tej chwili.
Obecnie w Świnoujściu bez pracy pozostaje niecałe sześćset osób.
Obecnie stopa bezrobocia w Świnoujściu wynosi cztery przecinek sześć procent. Jest to tak zwane bezrobocie naturalne, pięćset osiemdziesiąt osób bezrobotnych.
Targi pracy to świetna inicjatywa i warto je odwiedzać. Są tu tacy, którzy muszą. Punktualnie o dziesiątej trzydzieści zjawiły się osoby bezrobotne, żeby zdobyć pieczątkę na specjalnych formularzach z potwierdzeniem, że szukają pracy. Stopa bezrobocia w naszym mieście jest jedną z najniższych w województwie. Dla porównania, w Koszalinie bez pracy jest ponad dwa i pół tysiąca osób.